Siemanko, jestem Piecol i dzisiaj sobie zagramy w Rocket League'a. E, Dzisiaj będzie odcinek podobny do tego jednego z pierwszych z Rocket League'a, czyli e, będziemy sobie e, robili trening bramkarski. E, Oczywiście będę się starał zrobić jak najwięcej e, tych obron. E, Mam nadzieję, że mi się uda. E, Mój rekord, no to, to tutaj na to nie patrzcie, bo to jest czterdzieści pięć na czterdzieści sześć. E, Tutaj się coś zbugowało. Ostatnio właśnie sobie grałem tak tą mapkę, a dzisiaj stwierdziłem, że skoro mam trochę więcej czasu, to sobie to nagram. E, No i co, standardowo link do mapki będzie w opisie, znaczy ten cały kod, gdzie możecie go sobie skopiować. E, Jeszcze później e, na końcu filmiku e, dam poradnik, bo może nie każdy wie, e, jak to wkleić. Także co, zaczynamy. Pierwsza obrona dość łatwa. I to się będzie tak przeplatało łatwe obrony z ciężkimi. I polecam ten trening każdemu, kto ten, kto w ogóle zaczyna, kto, kto już gra i ten tam ma silvera, brąza i tak dalej. Naprawdę dużo można się nauczyć z tego. Dużo jest takich tutaj sytuacji, y, gdzie faktycznie podczas gry one występują. No i nie, niekiedy udało mi się prawie, że odwzorować te wszystkie obrony, co tutaj są, w jakimś meczu. Oj, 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 teraz się nie udało. E, czekajcie. No nie, no. A coś takiego po prostu? Dobra, wystarczy tak zrobić. <laughs> A ja kombinuję tam, nie wiem, jakie obroty. Dobra, tu sobie... Z... O, nie, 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 nie. Tu sobie polecimy na piłkę. I dobra, się udało. Tutaj też polecimy na piłkę. W takich sytuacjach właśnie najlepiej na tą piłkę polecieć. Tak jak ona mniej więcej leci. Wtedy macie pewność, że obronicie na sto procent. No tutaj też w miarę łatwa obrona. No póki co jest łatwo. Póki co to są łatwe obrony. Dla początkujących oczywiście one mogą być nieco ciężkie. No ale wiadomo, im dłużej gracie, im dłużej ćwiczycie, no to tym to będzie dla was prostsze. Tak jest ze wszystkim.
Zaraz. O, dobra, tutaj. Nie wiedziałem, jak ta piłka poleci za bardzo, bo już nie pamiętam <laughs> dokładnie. Dobra. Na razie idzie w miarę spoko. Mamy piętnaście na piętnaście. piętnaście chyba na piętnaście, czy tam. No. Większość żeśmy obronili w każdym bądź razie. Tylko jedno. Tylko jednego nam się nie udało. O. W końcu ta obrona mi wyszła za pierwszym razem. <laughs> I to na nagraniu. <laughs> Tutaj zawsze się męczyłem z tym. O nie. To jest naj... najgorsza obrona. Nie, ja już to miałem, a sobie cofnąłem to, fuck. O. Teraz się udało. Zaliczyło mi, zaliczyło mi to. Okej. Okay. Właśnie, bo a propos tak, bo, bo sobie tutaj póki co tak gram i tylko bronię. No to chciałem powiedzieć, że pewnie niedługo wleci na, na kanał jakaś nowa seria z Elexa. Myślałem, żeby to w formie live'a nie zrobić na, na live'ie, ale później stwierdziłem, że takie trzydziestominutowe odcinki, trzydziesto-czterdziestominutowe odcinki powinny być no raczej git. Bo tym razem będę tego pilnował, nie tak jak w przypadku Hellblade, jak nagrywałem tą serię, bo tam no to yy, tam yy, to niektóre odcinki nawet po godzinę miały, a tutaj przy Elexie chciałbym tego uniknąć. O, w końcu się udało. Że po prostu to nie było jakieś takie, wiecie, strasznie długie. Nie, wleci i tak do bramki. Kurde. I tak, no nie no. O teraz, w ten sposób. Ile mamy? Jest dwadzieścia pięć na czterdzieści sześć, no także trochę jeszcze tutaj obron przed nami. Trochę jeszcze się tu z wami pomęczę. <laughs> No ale je, jest, jest fajnie. W ogóle ostatnio na, na kanale zacząłem robić live'y i nawet spoko się przyjęły, mają fajną nawet oglądalność. I, i w ogóle ten... Podoba mi się to robienie live'ów, fajne jest. Tak, to takie inne.
Oczywiście będę chciał też kamerkę dokupić, żeby, żeby w końcu też było widać moją twarz, <laughs> a nie tylko sam gameplay. No bo to jednak jest trochę inaczej, nie? Jak się ogląda te filmiki z gier, jak, jak się widzi tą osobę nagrywającą. No nie no. Jak się widzi tą osobę nagrywającą, no to jednak jest inaczej, nie? I, niż jak tak patrzycie na samą grę i tylko y, słyszycie, jak ja coś tam ewentualnie powiem i tak dalej, nie? A, a tak to widzicie przy okazji, jakby grał w horrory, to widzicie też moją reakcję i tak dalej. A tak to by się tylko sam dźwięk słyszeli, nie? Tak jak w tym przypadku. No ale myślę, że, że w jakiejś nie, nie, niedalekiej przyszłości będzie ta kamerka, że, że to wszystko będzie miało ręce i nogi. O, teraz ta obrona też jest w miarę trudna, ale się udała za pierwszym, co ciekawe. Bardzo fajnie. Ile już w ogóle nagrywam? Nagrywam siedem minut. Według O B S a. Oj, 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 tutaj. <laughs> Tak dużo farta w tym było teraz. <laughs> W ogóle niedługo pewnie też zakończy się seria z, z C S a, bo, bo już tam mam tego golda wbitego. Odcinki mam nagrane na zapas. O ty! <laughs> O nie! Odcinki mam nagrane na zapas. No i tak się złożyło, że wbiłem tego Silvera. Chyba póki co na kanale jest dziesięć odcinków z C S A. Kurde, zróbmy to w ten sposób. Dobra. Póki co na kanale jest tylko dziesięć odcinków z C S A i no... Tam mam chyba, na tym dziesiątym odcinku tam mam... Nie pamiętam jakiego Silvera dokładnie, ale jakiegoś tam mam na pewno. <laughs> Także wyczekujcie końca, bo naprawdę warto. Ach, ale... No nie no. Dobra, teraz się udało. Trochę wam zdradziłem. A ten odcinek, co teraz nagrywam z Rocket League'a, pewnie będzie przed ten... Przed tymi wszystkimi odcinkami z C S A, no ale no trudno. <laughs> Jestem człowiek spoiler. Dobra, i zostało nam do końca. No zostało nam cztery, cztery próby. Nie licząc tej od, albo z tą chyba. No nie no.
Dobra. To trzeba było lecieć za piłką ciągle. O, i to mi się podobała, ta obrona mi się podobała. Fajna była. Możemy nawet na powtórkę zobaczyć. No. Nie, ale się luftnąłem z piłką, ty. No i dobra, ładnie. No i co? Najprawdopodobniej ostatni już strzał. Albo nie, to jest przedostatni strzał. Przepraszam. Przedostatni strzał. I teraz tego nie zrobię. <laughs> Na tym. Przez to nigdy nie, nie, nie mam. Nie mam fulla. O Jezu. Nie, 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 nie. Dobra, zrobimy ze dwie próby na tym. Nie, w ten sposób nie. No i w ten sposób też nie, no to co? Ja tego nie zrobię, no tutaj zawsze się wywalam na tym niestety. No ale mam czterdzieści pięć na czterdzieści sześć, także myślę, że spoko wynik. Yy, przypomnę raz jeszcze, że kod do tej mapki znajdziecie w opisie. Yy, ja jeszcze na, na sam koniec tego filmiku, yy, wstawię, pokażę wam jak to dodać. Jak to po prostu dodać, wkleić ten kod. No więc tak, najpierw bym potrzebował jakiś kod, jakikolwiek. Niech będzie z tego, nie? Tutaj sobie skopiujmy go, skopiowano go do sofka. Teraz bodajże wchodzimy w opcje, wchodzimy w dodatki i klikamy zrealizuj kod. I tutaj ten kod wklejamy. Widzicie, się wkleja ten kod. Klikamy OK i mi teraz wyskoczy błąd, no bo został już dodany. Ale wam powinno się to normalnie dodać, jeżeli nie macie tej mapki oczywiście. A jak ją uruchomić, no to proste, no bo widzieliście na początku filmiku. Klikacie gra i później wchodzicie w trening własny i tutaj powinien być ten, by być wasz trening. Właśnie ja, ja go mam tutaj, on się tak nazywa. Także co, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i na razie.